No i tak.
Witajcie, jestem Robi i witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Minigames. Tym razem jesteśmy w trybie SG Heroes, który mi lewy pokazał.
Najpierw musisz zbierać ity, a potem będą te walki po dwóch. Kumasz?
Tak.
I nikogo nie możesz tutaj zabić na samym początku. Po prostu zbierasz ity.
On to uf. Winwood. Sorry za katar.
Tylko jeden może wygrać.
No. Dobra. No i dobra. Mogę tak kliknąć. 7, 6, 5, 4. Ale będą na głównym spawnie skrzynki jakieś? A.
Moje, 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 moje. O, mam drewniany miecz. O,
Też. Też mam. Tylko miałem spadek FPS.
ale ja mam bardziej pompa. Bo jestem po pompa team.
Oj tam, ty byłeś wczoraj pompa team.
Nie. Ja jestem cały czas pompa.
Mam złotą zbroję i kto to jest pompa team?
O, cicho. Ja. Też mam zbroję. Co, podskakujesz?
No. Może. Może sobie podskakuję. Muszę sobie poskakać.
Dalej podskakuj, no dalej.
I nie mam do kogo podskakiwać. No dobra, 2 minuty 10 sekund. Dobra, tutaj wszystko już popenetrowali. Ale może tamten nie spenetrowali. I tamten. A, jedna. Dobra, mam kolejne dwie zbrojki na wymianę. Mam łuk, ale nie mam strzał. A. No to widzisz.
No moje, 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 moje pole.
A.
Moje pole.
Dobra, ogólnie na taką poważną bitwę to gotowy nie jestem. A, muszę opuścić swoją broń.
Nic ci nie dam, panie. Będziesz biedny do końca życia.
50 sekund. 50. Nieśmieszne.
Pisząc zawsze jest śmieszny.
No tak średnio bym powiedział.
Nie znasz się, panie. Wędka.
Krowa. Skrzyna. Skrzynka. Dobra.
Proszę, jakiś dobry kamienny miecz. Bo set już mam. No. Jest! Poprosiłem o kamienny miecz i dostałem kamienny miecz.
No nie. Ja nie mam nic. Co teraz z kim walczę? Z jakimś gościem, który ma... On ma żelazny set? Jakim prawem on ma żelazny set? No to ja powiem jedno, ja już zginąłem.
No. Prawie, że.
No i skąd on ma ten żelazny miecz?
Mam jakieś buty? Nie, beznadzieja.
No jaki cheater to jest chyba, no skąd on miał?
Ja już wygrałem.
A przepraszam, jakim on miał cały żelazny set?
No znalazł. Albo ma VIPa. Ja już wygrałem. Wygrałem z jakimś cieniasem. Brawo ja.
No to fajnie, walczyć z VIP-em, to super normalnie.
O kur, otoczyli mnie jacyś kozacy. No jestem już w finale.
No dobra, spróbuję kolejną, ale nie no. Nie, super, żeby takiego gracza zwykłego dać na VIP-a. Najpierw ten VIP ma jak sobie set, ja mam zaledwie drewniany mieczor. Powodzenia, ale w ogóle.
O ty! O ty gnoju! Co mnie bijesz? Mieliśmy mieć sojusz. Nie.
Ile masz HP?
Dużo. Maksymalnie. Nie, nie. No, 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 wal, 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 wal.
No i cię zaraz weźmie od tyłu.
Nie. Nie da się mieć całego, że... O, zabiję. Mówię ci. Dobra, kurde.
No to co, hub.
Jo, jeszcze raz?
A jasno, no i jeszcze jedną jakąś taką, co? Którą?
Co?
18, dawaj.
18, no. Dawaj, panie, nie ma lipy.
No, dobra.
Bela, bela, bela.
Dobra, jest ponownie. Witaj, przyjacielu. Opela się zbrać skrzynki na spawnie?
Nie.
Zresztą może coś spróbuję.
No okej.
No to teraz zobaczymy, komu się poszczęści.
No okej.
Na pewno nie mi, zając życie. No to ja też tam będę spadał. Jezus. Czyli skin się tak zbagował chyba, albo jest taki...
Nie ma lipy, jest. Ej, no gdzie ty mi tu? Moja skrzynka, bo zabiję. <gasps> Chociaż nie da się.
Ha, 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 moja. O, dobra, teraz jest ten teren, gdzie ja kojarzę skrzyneczki jakieś. Między innymi tu jest.
Ja mam skrzynkę.
I tu jest.
O,
No zaraz, bo ona gdzieś tu była.
o, już jest lepiej. Mam złoty miecz, chociaż on jest beznadziejny.
A, fuck.
Jest skrzynka. O, druga skrzynka.
A zaraz tak powiem. Cała masa skrzynek. Dobra, tam nie ma żadnych skrzynek.
Ja pierdzielę, ile skrzynek. Wszystkie puste.
Ale wy wygrali życie normalnie.
No. Jest jakieś 10 skrzynek i wszystkie puste. Czyli wygrałem życie, nie?
Mam.
O, coś fajnego jest w tej skrzynce. Nie, nie.
Dobra, zabiję Willa. Ale kij z tym. O, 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 o. O, no proszę.
Kurde, szajs mam jakiś.
Proszę, teraz mam całą zbrojkę.
Jakiś szajs.
Dobra, mam trochę surowego miąska.
Przetrwam, to będzie cud miód.
Dobra. Dobra, 50 sekund. Muszę się teraz szybko ogarnąć. To mam 16 FPS-ów.
Wiesz, że jak będzie 20 sekund, to odnawiają skrzynki?
Serio?
No.
A, tego nie wiedziałem. Teraz odnowili.
No.
No właśnie, co ty gadasz? Zdążę, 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 zdążę.
Ja tu set mam, okej jest.
Dobra, nie.
Nie ma lipy.
Jeszcze do tamtej, jeszcze do tej, do tej, do tej, do tej, do tej. O. To mi się przyda.
Mam już kamienny miecz.
Dobra.
I teleportation. Z kim walczę? A z jakimś bez seta. Chyba jakiś.
A też walczę z jakimś takim. No.
On w ogóle nie ma seta, chyba nawet nie ma miecza.
No. No, ujdzie w tłoku, a mój ma drewniany.
A ty co masz? Masz kamienny?
Nie. Ale ma za to łuk.
On już ucieka, nawet nie ma miecza. A ma wędkę, ma wędkę, ma wędkę, jest dobrze. Wędką mnie raczej nie zabija, ale okej. Wędką da się zabijać! Ja pierdzielę! Jaki gnój, jaki gnój.
Jest! Zabity! Zabiłem gościa!
Jest, wal się, wal się, wal się. Panie generale.
Kurczę, szkoda, że nie wziąłem craftinga.
Jest, zabiłem go. Zabiłem tego gnoja. Nie ma lipy. Ej, co jest lepsze, skórzane czy złote nogawice?
Chyba, nie wiem. Dobra, zaraz będzie kolejny.
Zlecę do poczekaj.
Przeżyłeś? Ja też.
O kurde, ale mam koks. O nie, on jeszcze na mnie wziął. Nie, zostaw mnie pedofilu.
A.
Nie! Nie!
A!
Co? Jak miecz się na mnie uwziął? Jak przetrwał ten drugi?
Lewy, chodź, pomóż, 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 tutaj zabijamy.
Nie mogę. Panie. A ja ciebie zabijam niechcący, sorry. Dawaj tego żelaznym. We dwójkę, we dwójkę, we dwójkę. Dawaj, we dwóch, we dwóch.
On mnie zaraz zabije.
Dawaj, zaraz go zabijemy, panie.
A!
Dawaj, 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 dawaj. Ja ciśniesz malinę, ciśniesz.
Jest!
Weź moje ity.
A, on chce mnie dorwać! On chce mnie dorwać, on chce mnie dorwać, la, on chce mnie dorwać, on chce mnie dorwać, la.
Ten żelazny miecz? Ej, on cię już nie goni.
A! Dobra. Mam, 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 mam! Nie gadaj, nie gadaj, że nie mam szans, mam szansę. Każdy ma tutaj równe szanse.
Gdzieś wędki chce. Zostaw go. Weźmie z nim drewniany miecz.
Chędosz się. Chędosz się.
Ej, tam wokół drzewa! Ej, dawaj, taką bekę mu zrobię, taką wokół drzewa.
Ci nie odpuści, wiesz o tym. O, już ci odpuści.
No.
Będę ci mówił, czy ktoś idzie do ciebie, okej? A ty zmieniaj sobie. Idzie!
Dobra, zdałem.
Oj, tam oj.
Chędosz się!
Nie martw się.
Gadzino jedna. Dobra, nie, ja koniec tego odcinek, ja już nie wytrzymuję <laughs> psychicznie.
Jakie emocje.
No, dobra, więc, no tam, w ogóle już nie chcę mi się tego gadać, chociaż jest dopiero godzina 12. Nie powinienem gadać jak o 23, jakbym zwykle gadał o 23, ja tam nieważne, to cześć. Pa.